Cześć, z tej strony Emilia Ziółkowska. Chciałabym serdecznie powitać wszystkich tych, którzy zdecydowali się odwiedzić mój kanał Synonimy Zbrodni. Wyobraźcie sobie taką scenę. Chłopiec sam w ciemności, pozostawiony na pewną śmierć. Jego porywacz? Młody mężczyzna, który odebrał już życie czterem innym osobom. Ale tym razem los interweniował. Chłopiec się uwolnił, sprawcę pojmano. Dzięki wielkiemu przypadkowi, łutowi szczęścia, chłopiec wyswobodził się z więzów. Ile kolejnych ofiar straciłoby życie, gdyby nie zwykły przypadek? Dziś omówimy historię jednego z najbardziej niepokojących seryjnych morderców w Niemczech. Był to przypadek, który rzucił wyzwanie wymiarowi sprawiedliwości i psychologii. To historia mężczyzny imieniem Jürgen Bartsch, zwanego Rzeźnikiem z Landenbergu. Chciałabym ostrzec widzów, którzy są wrażliwi na tematy przemocy nad dziećmi i molestowania seksualnego. W tej sprawie omawiane są bardzo drastyczne szczegóły, które część widzów może uznać za głęboko niepokojące. Nie jest to materiał odpowiedni dla wszystkich, a na pewno nie dla osób niepełnoletnich. Cofnijmy się nieco w czasie. Jest rok 1966 w zachodnich Niemczech. Młody chłopiec związany w opuszczonym schronie przeciwlotniczym walczy z więzami. Jego porywacz, 19-letni Jürgen Bartsch, zostawił go samego, opuścił schron nie tak dawno temu. Jürgen wrócił do domu, do swojej rodziny na obiad. Przy rodzicach Jürgen zachowywał się tak, jakby nic się nie stało, jakby dziecko nie leżało teraz przywiązane w jego schronie, odliczając minuty do swojej śmierci. Jürgen siedzi z rodzicami, je kolację i ogląda telewizję, tak jak co wieczór. Mężczyzna nie śpieszy się, to nie pierwszy raz, gdy ma w swoich szponach ofiarę. Jednak wewnątrz tego ciemnego, wilgotnego schronu, śmierdzącego błotem, młody chłopiec odmawia bycia kolejną ofiarą Jürgena. Używając świecy, przepala liny, które go trzymają w miejscu. Udaje mu się uciec. Wkrótce horror zbrodni Jürgena wychodzi na jaw. To, co odkrywają śledczy, przechodzi najśmielsze przypuszczenia doświadczonych w łapaniu kryminalistów detektywów.
W latach 1962-1966 Jürgen zwabił co najmniej czterech młodych chłopców i zamknął ich w swojej podziemnej kryjówce. Dusił ich, bił, a następnie skrupulatnie rozczłonkowywał ich ciała. Usuwał im oczy, ścinał głowy i odcinał genitalia. Próbował, ale ostatecznie mu się to nie udało, wykonywać na nich akty seksualne. Jego cel? Przedłużyć ich cierpienie tak długo, jak to możliwe. Jürgen zaczął zabijać już w wieku 15 lat. Jego pierwszą ofiarą był Klaus Young, który został zamordowany w 1962 roku. Jego kolejną ofiarą był Peter Fuchs, który został zabity 3 lata później, w 1965 roku. Później Jürgen zamordował jeszcze dwóch kolejnych chłopców. Jürgen przekonał wszystkie swoje ofiary, by towarzyszyły mu w opuszczonym schronie przeciwlotniczym, gdzie zmuszał je do różnych czynności. Cztery pierwsze ofiary rozczłonkował. Jego piąta potwierdzona ofiara, 15-letni Peter Frese, uciekł. Później Jürgen przyznał się do próby popełnienia ponad 100 kolejnych morderstw. Większość z nich zakończyła się niepowodzeniem. W jego działaniu nie chodziło tylko o zabijanie, chodziło o kontrolę, o dominację, o pokręcone pragnienie władzy nad życiem i śmiercią. Ale chyba warto zadać sobie pytanie, co stało się w życiu Jurgena, że zamieniło go w sadystycznego mordercę. Przecież to nie tak, że człowiek budzi się pewnego wtorkowego poranka i stwierdza nagle, że zamęczy na śmierć niewinne dziecko. A więc jaka była historia Jurgena? Jürgen Bartsch urodził się jako Karl Heinz Sadrozinski w 1946 roku. Jego matka zmarła na gruźlicę zaledwie 5 miesięcy po jego narodzinach, pozostawiając go pod opieką pielęgniarek. Tak było, dopóki nie został adoptowany przez miejscowego rzeźnika i jego żonę. Para nadała mu imię Jürgen Bartsch i wychowała go w mieście Landenberg. Dzieciństwo Jurgena nie było normalne. Jego przybrana matka cierpiała na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Koncentrowała się na higienie nieco zbyt mocno. Miała na punkcie czystości po prostu obsesję. Zabroniła Jurgenowi bawić się z innymi dziećmi, aby uniknąć skażenia. Poza tym przez 6 lat Jürgen był przetrzymywany w podziemnej piwnicy i wykorzystywany seksualnie podczas kąpieli. Tak jak zapewne się domyślacie, właśnie przez swoją matkę.
Te traumatyczne doświadczenia pozostawiły trwałe blizny na jego psychice. Ale to nie wszystko. Bartsch był wykorzystywany seksualnie przez swojego 13-letniego kuzyna. Chłopak miał wtedy zaledwie 8 lat. Później był również wykorzystywany przez swojego nauczyciela, gdy miał lat 13. Na tym jednak koszmar się nie kończył. Jürgen znosił nieustanne fizyczne znęcanie się, często na oczach swojego ojca. Mężczyzna pracował w swoim sklepie mięsnym, krojąc mięso. Gdy on zajmował się ćwiartowaniem świń i krów, jego syn był bity przez matkę. Matka Jurgena została opisana jako kochająca i opiekuńcza, ale surowa, albo też całkowicie nadopiekuńcza i emocjonalnie wycofana. Ojciec Jurgena był natomiast opisywany jako osoba, która w ogóle nie rozumiała, co się działo i była bardzo skupiona na swoim biznesie. Kiedy ojciec został poproszony przez sąd o wystąpienie w roli świadka w procesie Jurgena, ten odpowiedział, że to jest dla niego duży problem, ponieważ będzie musiał zamknąć sklep na jeden dzień. Wraz z wiekiem Bartsch rozwinął fascynację bólem, okaleczeniami i śmiercią. Jego zbrodnie stały się przedłużeniem jego cierpienia. Po aresztowaniu Jürgen Bartsch otwarcie przyznał się do popełnienia ohydnych zbrodni. Początkowo został skazany na dożywocie przez Sąd Okręgowy w Wuppertal 15 grudnia 1967 roku. Wyrok ten został jednak zmieniony. W 1971 roku Federalny Trybunał Sprawiedliwości Niemiec odesłał sprawę do sądu Landgericht Düsseldorf, który zmniejszył wyrok do 10 lat więzienia dla nieletnich. Jurgena uznano za osobę poważnie chorą. Jednocześnie Jürgen został objęty opieką psychiatryczną w Ecoborn. Podczas pobytu w szpitalu psychiatrycznym 2 stycznia 1974 roku Bartsch niespodziewanie poślubił Giselę Dieke z Hanoweru. W więzieniu i w szpitalu psychiatrycznym matka i ciotka Jurgena były jego głównymi kontaktami z zewnętrznym światem i z rodziną. Obie kobiety wysyłały mu powieści kryminalne i komiksy. Jeśli chodzi o same morderstwa. W swoich szczegółowych zeznaniach podczas wstępnego dochodzenia w sprawie i podczas procesu Jürgen podkreślił, że nigdy nie osiągnął orgazmu, gdy jego ofiary były żywe, jedynie podczas cięcia ciał po śmierci swoich ofiar. Jak powiedział policji, myśli o tym skutkowały ciągłym orgazmem. Podczas ostatniego morderstwa był bardzo bliski spełnienia tego, co uważał za swoje największe marzenie – przykucia chłopca do słupa i oskalpowania go żywcem.
Jego pragnienie dominacji, kontroli i satysfakcji seksualnej, ale także jego strategie unikania organów ścigania były tematami, które były otwarcie omawiane z Jurgenem od początku śledztwa. Ostateczny cel Jürgen określił jako oskurowanie żywego dziecka o miękkiej skórze, niewielu włosach i delikatnym usposobieniu. Cel ten nie został osiągnięty, ponieważ podczas prób spełnienia tej fantazji dzieci umierały zbyt szybko. Jedyną częścią jego zachowania, której nie chciał otwarcie komentować i nie rozmawiał na ten temat z policją, było to, czy konsumował swoje ofiary, czy też nie. Jürgen powiedział tylko, że dotykał ciał ustami. I w sumie w jaki sposób Jürgen zdobywał swoje ofiary? Jürgen podróżował po swoim mieście, często korzystając z taksówek. W tamtych czasach żaden chłopak z klasy średniej nie mógł sobie pozwolić na taksówkę. Nie było o tym w ogóle mowy. Jak więc Jürgen zdobywał pieniądze? Chłopak kradł z kasy sklepu mięsnego swoich rodziców, w którym pracował. W mniejszym stopniu korzystał również z małego samochodu dostawczego tegoż właśnie sklepu. Ciągły wypływ pieniędzy z kasy doprowadził rodziców Jurgena praktycznie do bankructwa. Nikt nie podejrzewał chłopaka o złodziejstwo, ponieważ był bardzo grzecznym i łagodnie usposobionym młodym człowiekiem. Trzeba zaznaczyć, że Jürgen wcale nie lubił pracować jako rzeźnik. Nie miał pojęcia, jaką karierę lub zawód powinien wybrać dla siebie po ukończeniu szkoły. Przyjął więc propozycję ojca, aby zostać rzeźnikiem. Nie był to jednak jego szczyt marzeń. Jürgen zawsze mówił, że ubijanie zwierząt było dla niego bardzo nieprzyjemne, dlatego pracował głównie jako sprzedawca przy ladzie mięsnej w sklepie, nie kroił i nie zabijał zwierząt. Co więcej, aby nawiązać kontakt ze swoimi ofiarami i przekonać je do siebie, opowiadał chłopcom, że pracuje jako detektyw. Czasami zmieniał opowieść i twierdził, że pracuje dla firmy ubezpieczeniowej i że potrzebuje świadka, aby odzyskać walizkę pełną diamentów. Większość dzieci nie wierzyła w tę historię, gdy ją po prostu opowiadał mimochodem, spotykając gdzieś jakieś dziecko przypadkowo. Dlatego też system działania Jurgena opierał się na zapraszaniu dzieci na sok jabłkowy do pubu. Pub znajdował się w okolicy. Tam oferował dzieciom pieniądze, 50 marek niemieckich, i próbował je przekonać do pomocy w jego misji. Sam Jürgen pił alkohol nałogowo, był alkoholikiem, jednak starał się zachować kontrolę nad swoim uzależnieniem podczas popełniania swoich przestępstw.
Jürgen często bywał też na spotkaniach parafialnych, gdzie zapraszał dzieci na darmowe przejażdżki. Jarmarki parafialne w Niemczech były i są znane z tego, że przyciągają biednych i bezdomnych oraz osoby z mniej szanowanych środowisk społecznych. To poniekąd utrudniało dobrze ubranemu Jürgenowi rozmowę z dziećmi bez wzbudzania podejrzeń. Ale też ogromna liczba dzieci na takich eventach zwiększała szanse na znalezienie ofiary. Co ciekawe, przez krótki czas Jürgen nosił ze sobą bardzo dużą walizkę, w której miał zamiar przewozić dzieci. Po tym jak zapytano go, dlaczego nosił dziecięcą trumnę, a było to popularne niemieckie określenie dużej walizki, Kindersarg, natychmiast pozbył się tego przedmiotu. Po tym jak stało się wiadome, że Bartsch odwiedzał jarmarki parafialne, by szukać ofiar, został nazwany zabójcą z jarmarków parafialnych. Później określenie to zmieniło się na słowo bestia. Jürgen używał czasami tego określenia jako żartu. Podpisywał niektóre swoje listy, które wysyłał do przyjaciół, czy to z więzienia, czy to z zakładu psychiatrycznego, właśnie tym pseudonimem. Jürgen zeznał, że czuł miłość do swoich ofiar. Powszechnie uznano to za prawdę, ponieważ nigdy nie kłamał podczas zeznań i nie mógł oczekiwać korzyści z ujawnienia tej informacji. Po aresztowaniu sprawa Jürgena stała się jedną z pierwszych w Niemczech, w której dogłębnie zbadano czynniki psychospołeczne stojące za działaniami seryjnego mordercy. Psychiatrzy analizowali jego traumatyczną przeszłość, podczas gdy eksperci prawni debatowali nad tym, czy był on potworem, czy też ofiarą. Jürgen był nie tylko zainteresowany nauczeniem się kontrolowania swoich impulsów, ale także chciał wiedzieć, dlaczego popełnił zbrodnię. Nauki genetyczne, psychologiczne, neurologiczne i psychiatryczne nie były wówczas gotowe, by odpowiedzieć na to uzasadnione pytanie. Podczas procesu Jürgen otwarcie mówił o swoich motywach, potrzebie władzy, pragnieniu kontrolowania życia i śmierci, walce z własną seksualnością. Pierwotnie został skazany na dożywocie, ale jak wspomniałam wcześniej, po apelacji jego wyrok został zmieniony. Później też Jürgen został umieszczony w szpitalu psychiatrycznym. Pomimo okropności, których się dopuścił, Jürgen znalazł miłość. Pokochał kobietę, która pisała do niego listy. To ciekawe z uwagi na fakt, że Jürgen przez większość swojego życia był zainteresowany mężczyznami, a nie kobietami. Jürgen zmagał się jednak z problemami ze swoją tożsamością.
Początkowo walczył z ideą chemicznej kastracji, ale później, przekonany, że to jest jego jedyna droga do odkupienia, opowiadał się za nią. Najpierw twierdził, że nie chce zabiegu, ponieważ obawia się o swoje zdrowie, ale koniec końców zrozumiał, że to może być dla niego jedyna szansa. Tylko dzięki temu mógł wyjść kiedyś ze szpitala psychiatrycznego. Jednakże ta historia potoczyła się swoim torem. W 1976 roku podczas zabiegu popełniono fatalny błąd. Jürgen zmarł na stole operacyjnym z powodu błędu, który popełnił lekarz podający znieczulenie. Odpowiedzialny za niedopatrzenie lekarz został skazany na 9 miesięcy więzienia w zawieszeniu. Sprawa Jurgena pozostaje jedną z najbardziej potwornych historii w Niemczech. Zbrodnie Jurgena były nie tylko aktami sadyzmu, niektórzy uważają, że był to krzyk o pomoc. Zbrodnie mężczyzny zmusiły system prawny do odpowiedzi na niewygodne pytania dotyczące resocjalizacji, psychologii i wpływu traumy z dzieciństwa na przestępców i sposób, w jaki z nimi w takim wypadku należy postępować. Życie i zbrodnie Jurgena wywarły trwały wpływ na świat kultury i literatury. Film z 2002 roku The Child I Never Was zgłębił morderczą historię Jurgena. Jest on również wspomniany w powieści Elfriede Jelinek Die Kinder der Toten. Dla wielu życie i zbrodnie Jurgena służą jako przypomnienie o głębokim wpływie traumy na jednostkę i o tragicznych konsekwencjach, które są wynikiem krzywd wyrządzonych w dzieciństwie. Jestem ciekawa, co wy myślicie o tej sprawie. Dla mnie przede wszystkim ta sprawa jest po prostu potworna, ale też sprawia, że zaczynam się zastanawiać, czy Jürgen urodził się potworem, a może stał się nim przez znęcanie się psychiczne i fizyczne, izolację i perwersyjną kontrolę jego matki. Na ile zło się działo już w tym mężczyźnie i po prostu wyszło na światło dzienne, gdy przydarzyła się okazja, a na ile to wszystko było dziełem jego rodziców. Ale to chyba też nie tak, że można zrzucić na nich całą winę. Z drugiej jednak strony nie jestem pewna. W końcu to na rodzicu spoczywa odpowiedzialność wychowania dziecka. Wypaczenie psychiki młodego chłopca musiało wiązać się z konsekwencjami. Matka po prostu znęcała się nad Jurgenem. Ojciec jednak również jest nie mniej winny, ponieważ nie kiwnął nawet palcem, gdy Jurgenowi działa się krzywda. Powiem tak, bardzo współczuję dziecku, które było molestowane przez swoją własną mamę, opuszczone przez ojca i wykorzystywane przez własnego kuzyna i nauczyciela. Można po prostu usiąść i się rozpłakać, jak słyszy się o tej historii. Tyle zła, tyle zmarnowanych szans i tyle cierpienia.
Z drugiej jednak strony czuję głęboką nienawiść do mężczyzny, który nie był w stanie kontrolować swoich impulsów, do mężczyzny, który skazywał na cierpienie niewinnych chłopców. To są dwie skrajności, które koegzystują sobie w moim wnętrzu. Powiedzieć, że Jürgen był potworem, to jedno, ale zrozumieć, że ta przerażająca historia miała gdzieś swój początek, że byli gdzieś ludzie przynajmniej współodpowiedzialni za te wszystkie tragedie, to jakby jeszcze co innego. W żadnym razie nie usprawiedliwiam Jurgena. Dokonał takich, a nie innych wyborów w swoim życiu. Niemniej świat nie jest czarno-biały, a jego historia zapewne potoczyłaby się zupełnie inaczej, gdyby nie został adoptowany przez rzeźnika i jego żonę. To tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło i przede wszystkim bezpiecznie. Mam nadzieję widzieć się z Wami w kolejnym odcinku Synonimów Zbrodni.